I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working night.
Jak widzicie, wybór, wybór padł na e, Paulę Sousa.
Kadra narodowa jest najważniejsza. Nie można myśleć egoistycznie, trzeba myśleć zespołowo i chodzi o to, aby wszyscy grali w jednym zespole.
Paulo Sousa wprost przedstawił swoją argumentację, po czym zwrócił się do prezesa o to, żeby zwolnił go ze zobowiązań wobec reprezentacji Polski, gdyż ma na stole po prostu lepszą ofertę.
Siwy bajerant.
Sou polonês, meu nome é Tomasz Ćwiąkała, eu trabalho para a televisão europeia Canal Plus, eu trabalho na Polônia. Queria gravar um vídeo explicando o que aconteceu aqui. Vendedor de falsas ilusões.
Who do you think he's shown this to?
No one.
Won't you do it sometime? Push it into four. Electrify mine. Oh, electrify my golden tear. Look at your eyes, thoughts fucking soul.